Witamy wszystkich miłośników wirtualnych rajdów. Zapraszamy serdecznie do obejrzenia relacji z szóstej rundy wirtualnego rajdowego Pucharu Polski Rajdu Wisły. Rywalizacja odbywała się na siedmiu odcinkach specjalnych. Kierowcy sprawdzali swoje umiejętności na piekielnie szybkich i wymagających odcinkach. Wisła, który był odcinkiem nocnym, Koniaków, szybko, ciasno, wąsko i drzewa po obu stronach drogi oraz Kotelnica, gdzie momentami samochód szedł na tak zwanym odcięciu. Jak to w górach, druga oraz trzecia pętla zaskoczyła nagłymi opadami deszczu. I drugi przejazd Kotelnicy oraz trzeci Koniakowa kierowcy musieli radzić sobie z mokrą nawierzchnią. W pierwszej kolejności przejdźmy do klasy historycznej. Tutaj trzecie miejsce dla Maćka Młynarskiego. Kierowca Automobil Klubu Polski W R T zajął trzecie miejsce ze stratą niespełna dwudziestu ośmiu sekund do lidera. Maciek nie ustrzegł się błędów na odcinkach. Błąd na szybkiej partii w Koniakowie, w konsekwencji rolka. Drugie miejsce dla Bartłomieja Kowalczyka z A K Sport World Rally Team. Bartek za kierownicą Toyoty Celiki stworzył zacięty bój o najwyższy stopień podium, tracąc do zwycięzcy zaledwie dwa i pięćdziesiąt cztery setne sekundy. Zwycięzcą rajdu został Bartek Dziok, kolega teamowy Kowalczyka. Dopisał do swojego konta za ten rajd komplet punktów, zwyciężając również na Power Stage'u. Popatrzmy chwilę, jak jechał po zwycięstwo. Przed nami tabela klasy historycznej. Sytuacja w klasyfikacji sezonu bardzo ciekawa. Prowadzi Bartek Ziok z dorobkiem sto siedem punktów, drugi Dawid Wieczorek tylko punkt za nim. Na trzecim i czwartym miejscu równie ciekawie. Maciek Młynarski uzbierał dziewięćdziesiąt siedem punktów i ma punkt przewagi nad Markiem Wężowskim. Teraz przed nami klasa R C cztery. Najniższy stopień podium za sterami Peugeota dwieście osiem R dwa zajmuje Mariusz Domanus, kierowca Automobil Klub Polski W R T. Na drugim miejscu Sławek Kajzar z I S Racing. Sławek starał się wykrzesać ze swojego Opla Adama co się dało, jednak tym razem sporo zabrakło do zwycięzcy. Zdecydowanym zwycięzcą szóstej rundy W R P P w klasie R C cztery został Jakub Brodzicki. Kierowca Opla Adama w barwach I S Racing pokonał znacząco swoich rywali, uzyskując przewagę półtora minuty nad drugim zawodnikiem na mecie. Przed nami tabela z wynikami rajdu.
Oraz tabela z klasyfikacją sezonu. Prowadzi Marcin Piękoś, który ma na swoim koncie sto dwanaście punktów. Po piętach depcze mu Wojciech Komorek, który zgromadził sto siedem punktów. Na trzecim miejscu zwycięzca z Wisły z siedemdziesięcioma czteroma oczkami. Rajd nie odbywał się bez przygód. Przed nami Paweł Wasilonek z Confix Rally Team. Za ciasno wzięty lewy zakręt na odcinku Kotelnicka, który zakończył się wizytą między drzewami. A tutaj ratowanie kolegi Pawła z Confix Rally Team, zdobywca piątego miejsca w klasie R C trzy Szymon Guźliński i również odcinek Kotelnica. Adam Węgłowski, kierowca Hondy Civic Type R w barwach I S Racing, zdobywa trzecie miejsce, tracąc do zwycięzcy niespełna trzydzieści dziewięć sekund. Drugi na mecie melduje się Artur Hazuka, kierowca Automobil Klub Polski W R T. W swojej Hondzie wykręca czas o niespełna piętnaście sekund słabszy od zwycięzcy. Zobaczmy chwilę, jak Artur radził sobie na trasach rajdu Wisły. A teraz przed nami zwycięzca rajdu Michał Górski, zawodnik A K Sport World Rally Team, pokonał górskie trasy wokół Wisły w najszybszym tempie. Podobnie jak pozostałych dwóch kierowców na podium, Michał wystartował Hondą Civic Type R. Michał Górski zdobywa komplet punktów, wygrywając również Power Stage. Rzućmy okiem na pierwszą dziesiątkę tej klasy oraz na sytuację w klasie po sześciu rundach. Popatrzmy na ciekawe ujęcia oraz błąd na pierwszym odcinku specjalnym w wykonaniu Mateusza Domańskiego z Confix Rally Team. Tutaj ósmy na mecie kolega teamowy Mateusza, Tomasz Gaponik, jak widzimy, też nie wystrzegł się błędów. Siódme miejsce Krzysztof Dej, kierowca Panika Gaming ze starami Forda Fiesty R pięć.
Przechodzimy do najlepszej trójki. Najniższy stopień podium za zawodnika Automobil Klub Polski W R T. Zobaczymy, jak trasy rajdu Wisły za kierownicą Skody Fabii R pięć pokonywał Piotr Walczak. Drugie miejsce to Michał Walkowski, A K Sport World Rally Team. Różnica pomiędzy nim a trzecim zawodnikiem po siedmiu odcinkach wynosiła zaledwie trzy sekundy. No i zwycięzca rajdu o delikatnie ponad dwadzieścia sekund pokonał drugiego na mecie. Ale jakie to musiało być tempo, skoro Marcin Pyszny wygrywa rajd mimo błędów. Tutaj widzimy spin i cofanie. A teraz zerknijmy na to, jak wyglądała pierwsza dziesiątka. Oraz na to, jak ma się sytuacja w klasie R C dwa. Tutaj zdecydowanym liderem zwycięzca z Wisły, Marcin Pyszny z dorobkiem stu czterdziestu ośmiu punktów. Drugi jest Mateusz Koralewski, który ma osiemdziesiąt punktów, a trzeci, tak jak i w tym rajdzie, Piotr Walczak. No i klasa samochodów najmocniejszych, tak zwane stare wórce. I tutaj na trzecim miejscu Mateusz Przyszlakowski, A K Sport World Rally Team. Widzimy, że Mateusz nie ustrzegł się błędów i musiał korzystać z pomocy kibiców na odcinku Kotelnica. Drugie miejsce dla kierowcy Citroena Xsary W R C Jakuba Marnika. Jak widać, Jakub miał dokładnie te same problemy co Mateusz, jednak jego tempo pozwoliło na uzyskanie dziewięć sekund lepszego czasu. No i przed nami niekwestionowany lider klasy W R C oraz generalki rajdu. Adrian Klimas, kierowca Kilas Motorsport, pokonuje drugiego na mecie o minutę i trzydzieści sześć sekund, a drugiego w generalce Marcina Pysznego o niespełna trzydzieści dziewięć sekund. Adrian w tym sezonie nie oddał ani jednego rajdu, zdobywając komplet punktów i w klasie, i w klasyfikacji generalnej. Zobaczmy na wyniki rajdu w klasie W R C oraz jak ma się sprawa w klasyfikacji sezonu. Jak wspominałem, tutaj niepodzielnym liderem Adrian z kompletem punktów na koncie.
Zobaczmy jeszcze na klasyfikację teamową. Tutaj zwycięzcą A K Sport World Rally Team, na drugim miejscu Automobil Klub Polski W R T, trzecie miejsce to grupa rajdowa Surfer, na czwartym Confix Rally Team, a piąte miejsce dla I S Racing. W zespołowej klasyfikacji sezonu prowadzi A K Sport World Rally Team, drugie miejsce dla Automobil Klub Polski W R T, trzecie dla I S Racing, czwarty jest Confix Rally Team, a piąta grupa rajdowa Surfer. Dziękujemy za udział w relacji i zapraszamy do udziału w pozostałych rundach.